Dzień dobry Państwu, witam w naszym kolejnym spotkaniu z cyklu praktycznych aspektów korzystania z programów serii LeftHand. Dzisiaj nasze spotkanie kierowane jest dla organizacji, ale nie tylko, również dla księgowych, którzy mają styczność z organizacjami rozliczającymi różnego rodzaju projekty, granty, dofinansowania. Co jest celem naszego dzisiejszego spotkania? Przede wszystkim będę chciał Was nauczyć, jak w praktyce ewidencjonować na dedykowanych zespołach kont otrzymane zaliczkowo lub całkowicie przychody z tytułu konkretnego dofinansowania konkretnego projektu, a następnie jak symetrycznie ewidencjonować koszty dla dedykowanego projektu i potem zasymulujemy sobie zamknięcie takiego projektu w sytuacji, gdy nie wszystkie koszty zostały wykorzystane w danym okresie, czyli w tym przypadku w danym roku. Zacznijmy zatem nasz dzisiejszy temat. Po pierwsze, wejdźmy sobie do planu kont, czyli przypominam tylko dokumenty i księgi plan kont. I teraz tak, tutaj akurat na dzisiejszym spotkaniu mam wersję dla organizacji. W związku z tym jest dedykowany plan kont już taki dla organizacji z podziałem projektowym. W związku z tym, jak sobie tu zerkniemy na koszty statutowe nieodpłatne, jeszcze głębiej, no to powiedzmy, że mam już tam jakieś projekty. Za chwileczkę sobie oczywiście założymy projekt nowy, na którym dzisiaj będziemy bazować. I przy okazji pokażę Wam, w jaki sposób można na podstawie jakiegoś innego podobnego projektu utworzyć strukturę nowego. Powiedzmy, że tak powiem, reprezentujemy organizację jakąś tam sportową albo parasportową i projekt, na który otrzymaliśmy dofinansowanie, nosi nazwę, powiedzmy, nauka pływania, o, coś takiego. I powiedzmy, że struktura kosztowa będzie podobna do projektu pierwszego, czyli do wakacji w mieście. W związku z tym tak, na początku w stosunku do działalności nieodpłatnej założę, że tak powiem, piąty projekt syntetycznie, czyli dodawanie kont nowe syntetyczne. No i oczywiście 0,5, nauka, przepraszam, 0,5, nauka pływania do lat powiedzmy 5. O. Nie zaznaczamy tej opcji, bo to ma być konto syntetyczne, do którego strukturę sobie pobierzemy i zapiszemy. Oczywiście, nie to, przepraszam, musimy usunąć, bo ja to muszę zrobić oczywiście tutaj pod działalnością nieodpłatną, syntetyczne, a nie syntetyczne właśnie, <laughs> dlatego on mi zakłada nową syntetykę, bo to ma być zwykłe analityczne. Czyli po prostu dodaj nowe konto, 0,5, nauka pływania do lat 5. Nie zaznaczamy opcji, bo ma być syntetyczne. No i teraz tak, ustaliliśmy, że będziemy klonować projekt ten pierwszy do tego naszego nowego, tak, do piątego. W związku z tym na początku podświetlimy sobie ten projekt pierwszy, potem wybierzemy z menu dodawanie kont opcję skopiuj i wklej konta. Potem najedziemy na ten projekt piąty i jeszcze raz dodawanie kont, kopiuj i sklej konta. Poczekamy sobie chwilkę i zobaczmy, mamy tutaj strukturkę już kont, że tak powiem, przeniesionych z tego projektu pierwszego. Więc tak, koszty mamy, że tak powiem, ustawione w planie konta, jeszcze przychody sobie analogicznie tutaj zrobimy pod 702, założymy piątkę, przychody właśnie z tytułu tego projektu, no to generalnie będzie jakaś tam wpłata od instytucji finansującej, czyli też nowy 0,5, przychody, nauka pływania do lat 5. Ok, i tu już sobie zaznaczymy księgowanie, ponieważ te konta akurat nie mają głębszego podziału. Ok, zatem mamy przygotowaną część kosztową i część przychodową pod ten projekt, który powiedzmy nazywany jest Nauka pływania dzieci do lat 5. I teraz pierwszą rzeczą to sobie zarejestrujemy zdarzenia, które potencjalnie mogą wystąpić w takim projekcie. Czyli tak, po pierwsze może wejdziemy sobie do wyciągów bankowych i zarejestrujemy wpłatę pewnej części zaliczkowej do tego projektu. W związku z tym oczywiście rejestrujemy wpłatę. Niech to będzie nawet dzisiaj w kwocie powiedzmy 12 tysięcy.
Będzie zaliczka, projekt nauka pływania. Oczywiście od instytucji finansującej. I te środki będziemy rozliczać po koncie, tym, który założyliśmy, czyli właśnie przychody z tytułu nauki pływania. Z prawej strony zielonym zatwierdzamy i OK. Zarejestrujemy sobie oczywiście całą operację, zapiszemy nasz wyciąg bankowy. W tym momencie oczywiście środki już wejdą nam na odpowiednie konta. Teraz wejdziemy sobie do rejestracji dokumentów, czyli do księgi i zarejestrujemy kilka zdarzeń związanych z tym projektem. Więc tak, po pierwsze otrzymaliśmy, powiedzmy, fakturę od trenera realizującego, że tak powiem, nasze zajęcia pływackie i zarejestrujemy ją sobie oczywiście w systemie. Usługi trenerskie. Powiedzmy, że nie rozliczamy się z VAT-u, w związku z tym no niech to będzie 5000. I wybierzemy sobie oczywiście odpowiednie konto związane z tym naszym projektem, czyli działalność statutowa, nieodpłatna, projekt nauka pływania, no i oczywiście usługi obce. Nie mamy tutaj głębiej jeszcze analityki zrobionej, więc wystarczy nam tylko poziom ogólny usługi obce. Zapiszemy. I zarejestrujemy sobie jeszcze jeden dokument kosztowy. Powiedzmy, że zakup strojów, że tak powiem, sportowych do pływania dla dzieci, tak? Z terminem płatności niech już będzie do końca miesiąca. I wybierzemy sobie oczywiście innego kontrahenta, czyli stroje sportowe, projekt nauka pływania. I tak, tam mieliśmy zaliczkę 12 tysięcy, to powiedzmy, że 6. Także nam zostało coś jeszcze na koniec. No i tutaj wybierzemy sobie oczywiście odpowiednie konto. W tym przypadku będą to oczywiście koszty statutowe, nieodpłatny projekt nauka pływania, no i to będzie zużycie materiałów i energii. Bez szczegółowej analityki, akurat w naszym przypadku. Ok. Zatwierdźmy sobie zatem nasze dokumenty. W tym przypadku będzie to oczywiście przychód z tytułu otrzymanej zaliczkowo płatności dotyczącej projektu. Będzie to oczywiście jakieś dofinansowanie. I w tym przypadku koszt usługi trenerskiej i koszt zakupu strojów. Więc tak, dostaliśmy na projekt na 2018 rok 12 tysięcy. Natomiast jak sobie zrobimy podsumowanie na przykład na szybko z planu kont projektu pierwszego, projektu tego piątego, czyli nauki pływania, na przykład przez zapisy, no to oczywiście otrzymujemy w tym momencie 11 tysięcy wykorzystanych środków pokrywających koszty. Załóżmy, że umowa na realizację tego projektu mówi, że w momencie, gdy mamy niewykorzystane środki, możemy je przeznaczyć na dokończenie tego projektu w następnym okresie. W związku z tym niekoniecznie musimy zwracać te środki. No bo gdyby oczywiście trzeba było to zrobić, czyli gdyby była taka sytuacja, że załóżmy zapis dotyczący projektu nie pozwala na wykorzystanie niewykorzystanych środków w następnym okresie, no to te 1000 zł, no bo otrzymaliśmy 12, a w koszty tylko wykorzystaliśmy 11, czyli te 1000 zł musieliśmy po prostu wejść na wyciąg bankowy i wypłacić je, zwrócić, można powiedzieć, dla instytucji finansującej. Ale w naszym przypadku powiedzmy, że nie, że te środki będą przeznaczone na, że tak powiem, wykorzystanie w kolejnym okresie. Więc tak, wariant pierwszy, gdyby trzeba było zwrócić, no to przypominam, weszlibyśmy sobie w wyciągi bankowe, wyciąg danego okresu, no i wypłatą wypłacili te 1000 zł na konto instytucji finansującej, tak, zwrócilibyśmy. Natomiast my zarejestrujemy sobie przeniesienie tej niewykorzystanej części otrzymanych środków, można powiedzieć, w stan zawieszenia, czyli w stan wykorzystania w okresach przyszłych na rozliczenie międzyokresowe przychodów. Czyli zarejestrujemy sobie dokument techniczny polecenia księgowania, projekt piąty, nauka pływania 2018. No i na koniec roku te środki, które byłyby niewykorzystane, zamknięcie projektu nauka pływania. Te środki, które nie wykorzystaliśmy w wysokości ustalonej przez nas, czyli 1000 złotych, rozksięgujemy sobie oczywiście w taki sposób, że zmniejszymy, że tak powiem, konto przychodów, aby, że tak powiem, zastosować zasadę współmierności, urealnimy przychody do kosztów, czyli w naszym przypadku konto przychodów dotyczących tego projektu piątego przeniesiemy na takie konto, które się nazywa rozliczenie międzyokresowe przychodów, akurat z działalności statutowej nieodpłatnej, i założymy informację o nowym projekcie rozliczanym w czasie, czyli to będzie projekt pierwszy, nauka pływania, rozliczenie międzyokresowe przychodów. Zaznaczamy oczywiście opcję księgowania i wybierzemy sobie to konto, tak? W ten sposób, jak zapiszemy sobie nasz dokument techniczny, oczywiście on będzie już na koniec roku i zatwierdzimy go, to gdy teraz weszlibyśmy na konto przychodów dotyczących tego naszego projektu, na zapisy, no to na końcu zostało urealnione do współmierności, czyli do 11 tysięcy. A to 1000 zł w przyszłości, w przyszłym roku, w momencie, kiedy będziemy wykorzystywać, powróci na konto 702 projektu właściwego, czyli projektu nauki pływania i będzie mogło być wykorzystane na bieżące potrzeby w postaci oczywiście kosztów funkcjonowania tego projektu. Na dzisiejszym spotkaniu przede wszystkim pokazałem Wam, w jaki sposób w planie kont należy ewidencjonować, wyodrębniać dedykowane konta kosztowe i dedykowane konta przychodowe do ewidencji konkretnego projektu. Nauczyliśmy się również bardzo pomocnej, uważam, funkcji, mianowicie możliwości tworzenia takich struktur na bazie kopiowania z projektu wcześniejszego projektu podobnego. Następnie oczywiście zarejestrowaliśmy kilka najczęstszych, najpopularniejszych zdarzeń związanych z funkcjonowaniem danego projektu i omówiliśmy, a także w praktyce przećwiczyliśmy dwa najczęstsze przypadki, czyli przypadek, gdy nie wykorzystano całych otrzymanych środków na realizację projektu i umowa pozwala na wykorzystanie tych środków w następnym okresie. Wtedy oczywiście przeksięgowanie na rozliczenie międzyokresowe przychodu na kolejny okres. I omówiliśmy właśnie drugi przypadek, gdyby umowa nie dopuszczała takiego zachowania, wtedy należałoby oczywiście dokonać operację wypłaty niewykorzystanej części otrzymanych środków na konto instytucji finansującej. Za dzisiejsze spotkanie bardzo Państwu dziękuję. Zapraszam na kolejne.